W Afryce odkryty został reaktor atomowy liczący ponad 2 miliardy lat. W Gabonie, gdzie znajduje się obiekt, znalezionych zostało 16 miejsc, w których dochodziło do reakcji łańcuchowych rozszczepienia jąder uranu. Fenomen po raz pierwszy zaobserwowano w 1972 roku w czasie rutynowych badań w kopalni uranu w Oklo. Okazało się, że uran był już wyekstrahowany i praktycznie nie posiadał w sobie charakterystycznego dla niego izotopu 235, z którego można czerpać energię. Obecnie ludzkość z powodzeniem uzyskuje energię z elektrowni atomowych. Pierwsza tego rodzaju struktura powstała w Obnińsku w ZSRR w 1954 roku. Wówczas elektrownia posiadała moc 5 MW. Obecnie średnia moc generowana przez elektrownie atomowe waha się pomiędzy 100 a 2000 MW. Warto zaznaczyć, iż w latach 50. oraz 60. główną rolą elektrowni atomowych nie było produkowanie elektryczności, a wytwarzanie wzbogaconego materiału stosowanego do produkcji broni jądrowej. Odkrycie dokonane w Gabonie zszokowało naukowców, którzy nie byli w stanie wytłumaczyć tego zjawiska. W 16 strefach, w których dochodziło do reakcji atomowych, oszacowano, że moc, jaką wytwarzały reaktory, oscylowała w granicy 100 kW. Zatem takie reaktory mogły bez przerwy zasilać 100 urządzeń pobierających 1000 watów energii na godzinę. Szacuje się, iż reaktor pracował nieustannie przez ponad 500 tysięcy lat. W świecie naukowym doszło do wrzawy i wielu badaczy nie jest zgodna co do kwestii powstania tego fenomenu. Niektórzy twierdzą, że zjawisko powstało naturalnie, zaś inni uważają, że takiego typu zjawisko w absolutnie żaden sposób nie mogło powstać samoczynnie i możemy do czynienia mieć z przejawem zaawansowanej myśli technologicznej w prehistorycznym czasie. Kiedy okazało się, że uran z kopalni w Oklo jest wyekstrahowany, zlecono wykonanie kolejnych badań, które miały zgłębić wiedzę dotyczącą tego osobliwego fenomenu. Uran zbadano pod kątem występowania w nim izotopów będących produktem jego rozszczepiania, między innymi rutenu oraz neodymu. W czasie badań okazało się, że zawartość tych izotopów znacząco odbiega od przyjętej normy, co po raz kolejny zszokowało badaczy. Zawartość izotopu 99 w rutenie, który jest typowym produktem rozszczepiania przy udziale neutronów termicznych, była ponad 2 razy większa niż w innych typowych złożach uranu. Utrata izotopu 235 uranu następuje w trakcie zachodzących zmian w reaktorze jądrowym, więc uznano, że w tym konkretnym przypadku doszło do powstania naturalnego reaktora atomowego. Dlaczego obecnie na Ziemi nie dochodzi do podobnych procesów? Badacze uzasadniają to inną zawartością izotopu uranu 235 w przeszłości od tej zauważalnej obecnie.
W przypadku reaktora w Oklo izotop stanowił 3% całej masy uranu. Warto odnotować, że podobną zawartość izotopu stosuje się we współczesnych reaktorach. Obecnie jego zawartość w złożach wynosi 1% i musi być on wzbogacony, aby miał on zastosowanie w reaktorach. Zwolennicy naturalnego powstania fenomenu sugerują, iż woda gruntowa, która występowała nieopodal reaktora, pełniła rolę moderatora reakcji rozszczepiania, umożliwiając zaistnienie reakcji łańcuchowej. Ciepło wytwarzane w procesie rozszczepiania powodowało odparowanie wody. W takiej sytuacji moderator zanikał, a reakcje zachodzące w reaktorze zwalniały lub ustawały. Gdy złoże się ochłodziło, woda gruntowa z powrotem mogła zacząć się gromadzić i cykl zataczał koło. Dzięki uzyskanym danym naukowcy oszacowali, że reakcja łańcuchowa trwała dokładnie przez 30 minut, a następnie dochodziło do 2,5-godzinnego schładzania. Naukowców zadziwił fakt, iż reaktor sprawował się nadzwyczaj stabilnie i w żadnym momencie jego pracy nie doszło do przeciążenia lub niekontrolowanej reakcji w jego obrębie. Fenomen wzbudza ciekawość i zadziwienie nie tylko badaczy, a także opinię społeczną, która wprost nie jest w stanie uwierzyć w naturalne pochodzenie tak niezawodnego i perfekcyjnie sprawującego się reaktora. Niektórzy wręcz twierdzą, że reaktor został zaprojektowany i stworzony przez nieznaną nam zaawansowaną cywilizację. Były szef amerykańskiej Komisji do Spraw Energii Atomowej, dr Glenn powiedział, że reaktor atomowy w Oklo nie jest samoistnym dziełem natury, a dokładnie przemyślanym rozwiązaniem technologicznym stworzonym z niebywałą perfekcją. Doktor uzasadnił to, mówiąc, iż aby w reakcji jądrowej uran mógł ulec spaleniu, trzeba spełnić bardzo precyzyjne warunki z bardzo dokładną matematyczną szczegółowością. Woda, pełniąc rolę moderatora, musi być nadzwyczajnie czysta. Ta występująca naturalnie posiada w sobie cząsteczki dziesiątek innych pierwiastków, mikroorganizmów oraz innych mikrozanieczyszczeń. Zatem najwyraźniej do czynienia mamy z pradawnym owocem pracy nieznanych nam sił. Wielu specjalistów z dziedziny reaktorów atomowych oświadczyło, że zgodnie z ich badaniami uran w Oklo nie posiadał dostatecznie dużo niezbędnego izotopu 235, aby proces reakcji łańcuchowej mógł zajść w sposób naturalny. Jedno jest pewne. W tak konkretnej sprawie mamy do czynienia z czymś niebywale rzadkim i fascynującym. Jak w wielu innych kwestiach, tak i w tej naukowcy pozostają podzieleni i posiadają odrębne zdania. To nie pierwsze odkrycie, które najprawdopodobniej potwierdza obecność zaawansowanych cywilizacji na Ziemi w odległej przeszłości.